Kiedy czytam Ewangelię, to przypomina mi się fragment z minionej niedzieli, kiedy, pamiętacie, czytaliśmy o Łazarzu, czyli o tym biedaku, który leżał u bram bogacza i właściwie nic nie miał. Był pozbawiony wszystkiego, jeszcze nawet psy zabierały mu resztkę godności, zabierały mu to, co mu zostało. W naszym myśleniu te psy to są takie bardzo miłe bobiki, które choć nikt Łazarza już nie żałuje, nikt mu nic nie daje, to chociaż one go liżą w takim geście przyjaźni, ale to jest zupełnie w obrazie biblijnym odwrotnie. Psy raczej są symbolem tutaj czegoś negatywnego. No ale tak czy siak, Łazarz ma imię, natomiast ten bogacz, choć wydaje się, że wszystko ma, to imienia nie ma. I teraz dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus mówi uczniom, którzy spełnili swoją misję, byli wcześniej posłani, przez ich ręce działy się znaki, cuda i wracają do Pana Jezusa i mówią, że nawet zły duch, złe duchy się poddają nam ze względu na Twoje imię. Twoje imię jest tak mocne, tak potężne. I Pan Jezus mówi, dobra, ale to się z tego nie cieszcie, że złe duchy się wam poddają, a cieszcie się z tego, że wasze imiona są zapisane w niebie. Poza tym oczywistym znaczeniem tego wyrażenia, że imiona są zapisane w, w niebie, to potem mamy w Apokalipsie, też w innych miejscach, też w Starym Testamencie już tę Księgę Życia, już właściwie od samego początku w pięcioksięgu mamy o tym mowę, potem jeszcze dalej prorocy. Ale też możemy to rozumieć właśnie w takim bardziej znaczeniu, można powiedzieć, intymnym, osobistym, że imię czyjeś, bo, bo zapisanie imienia w księdze może nam się kojarzyć troszkę z jakimś spisem, jakimiś podatkami, jakimś biurem, ale tu bardziej chodzi o to, że Pan Bóg nas zna. I jasne, zna wszystkich, no bo wszystkich stworzył, jesteśmy wszyscy Jego, Jego dziećmi, ale to znanie w znaczeniu biblijnym <clears throat> by oznaczało taką relację żywą z pragnieniem bycia z drugą osobą na zawsze. Już nie tylko na jakiś czas, nawet nie do śmierci, ale, ale już na wieczność. I to jest takie znanie, to, to co, co mówi później Pan Jezus o relacji z Ojcem. Nikt też nie wie, kim jest Syn, tylko Ojciec, ani kim jest Ojciec, tylko Syn. I, i, i to jest ta, ta, ta wiedza o drugiej osobie, ta, ta znajomość, to wchodzenie w głęboką relację, nie tylko poznawanie zwyczajów tej osoby, yy, że tam kicha na przykład w jakiejś sytuacji, albo że tam chrapie, powiedzmy, tylko raczej to jest poznawanie serca i to zawsze zachwyca. Więc jeśli nasze imiona są, czy jak Jezus mówi, uczniów imiona są zapisane w niebie, to właśnie w tym kontekście, w, tej, w tym pragnieniu Ojca, by, by byli z Nim na wieki. I to jest ta pierwsza rzecz bardzo, bardzo uderzająca w, w, w Ewangelii. I druga jest taka, że Jezus mówi też na koniec, że jesteście błogosławieni, szczęśliwi, że widzicie to, co widzicie. Bo wielu proroków, królów pragnęło ujrzeć to, co widzicie, a nie ujrzeli.
Od razu też kojarzy mi się Hiob, który mówi <clears throat> dzisiaj w pierwszym czytaniu, to jest, to jest już ostatni fragment Księgi Hioba, ostatni rozdział, ostatnie wersety zamykające tę tę dużą księgę, dużą w znaczeniu ilości rozdziałów, wersetów, ale też dużą w sensie treści, tych, tych, tych takich głębokich, też ciężkich treści. Więc to, to jest zakończenie, które zawsze powinno wpływać na to, jak czytamy jakąś księgę. Zakończenie jest zawsze znaczące. To Biblię czytamy trochę inaczej niż książki, bo znaczy takie powiedzmy jakieś kryminalne, czy no głupio byłoby czytać kryminał na przykład od ostatnich dwóch kartek i potem dopiero od początku, bo to już prawdopodobnie tam się wszystko rozwiązało na końcu i to całe napięcie już nam znika wtedy, jak czytamy. Cała radość odkrywania, jak tam kto kogo tutaj szukał, zabił, ukradł, a policja gdzieś tam ścigała. Natomiast w Piśmie Świętym jest inaczej. My tu nie odkrywamy sensacji w znaczeniu jakichś, żeby nas trzymały w napięciu, chociaż też są takie tu historie, to jasne. Natomiast bardziej chodzi o, o, o zmniejszanie dystansu do Pana Boga. To Pismo Święte po to nam jest dane, więc mamy znać już, czym się kończy, co się dzieje na koniec i wtedy te historie zupełnie inaczej odkrywamy. Ale yy, wracamy do, do Hioba, który już widzi, że mówi: Pan, Panie, Ty wszystko możesz, to co zamyślisz, to wszystko czynisz. I mówi, że ja dotąd znałem Cię tylko ze słyszenia, a teraz ujrzało Cię moje oko. Więc to jest to, co też mówi Pan Jezus. Szczęśliwe wasze oczy, że widzą. Oczywiście to jest troszeczkę wcześniej się dzieje historia Hioba, niż, niż Pan Jezus był na ziemi, czy też nie jest Hiob ani królem, ani prorokiem, ale to nie w tym rzecz, bo jeśli my byśmy mieli być włączeni w to błogosławieństwo, szczęśliwi, błogosławieni jesteście, bo widzicie, no to my też ani nie jesteśmy królami, no nie wiem, no może ktoś słuchający jest jakimś królem, nie wiem, ale prorokiem, no może też. Ale myślę, że możemy odczytać to troszeczkę inaczej. Mianowicie widzieć, tu nie chodzi tylko o widzenie Pana Jezusa w ciele, tak jak widzieli uczniowie, czy, czy siostra Faustyna powiedzmy, bo przecież wielu z, z, w Ewangeliach, wielu w czasach Pana Jezusa widziało Go, Judasz, y, Żydzi, Sanhedryn, faryzeusze, saduceusze i tak dalej, to nic to nie dało im, w tym znaczeniu, że nie wykorzystali tego, tej łaski. Y, nie było to dla nich błogosławieństwo, bo nie zgodzili się na to. Natomiast ja rozumiem to tak, że szczęśliwe oczy nasze, że widzą, że my widzimy inaczej niż ludzie, którzy nie mają wiary. To nie jest dla nas żadna chluba, to nie jest um, jakieś wyniesienie nas, że jesteśmy lepsi od kogokolwiek, ale po prostu jeśli przyjmujemy wiarę, czyli mówiąc bardzo potocznie, punkt widzenia Pana Boga na jakąś sytuację, wtedy odkrywamy o wiele więcej, widzimy więcej w jakimś jednym zdarzeniu niż to, co pokazują nam tylko oczy, niż to, co ludzkie emocje mogą nam powiedzieć, a przede wszystkim strach. Ten król naszych emocji. Król niestety yy, nie za dobry, ale silny, mocny. Więc jego abdykacja, wyrzucenie go z tronu następuje wtedy, kiedy zaczynamy patrzeć oczami Pana Boga, czyli widzimy. Szczęśliwe wasze oczy, że widzą, bo wielu chciałoby tak widzieć, ale, ale, ale nie widzieli, nie, nie, nie patrzyli tak na swoje życie, na historię, na wszystkie wydarzenia, to co przychodzi dzisiaj, co będzie jutro. Więc to jest wielka łaska, którą otrzymaliśmy jako wierzący i myślę też, że koniecznie trzeba za to dziękować Panu Bogu, że otwiera nasze oczy. Nie ma cudów, to historia Hioba podpowiada nam to jasno, że te, te ostatnie zdania Hioba, znałem cię ze słyszenia, teraz ujrzało cię moje oko, to się dokonało przez głębokie cierpienie tego człowieka, przez, przez bardzo potężne, mocne wydarzenia, które były od początku działaniem Pana Boga, chociaż jesteśmy zbici z tropu na początku Księgi Hioba, bo tam pojawia się nam ten szatan, ale, ale ostatecznie przecież rozumiemy, że wszystko ma Pan Bóg w swojej dłoni i doprowadza do takiego właśnie końca, więc możemy błogosławić Pana Boga za to, że daje nam doświadczenia, które otwierają nam oczy, które uczą nas widzieć tak jak, czy raczej patrzeć, jak patrzeć powinniśmy po to, aby widzieć, a nie tylko patrzeć po to, żeby oceniać, żeby orientować się w sytuacji, ale patrzeć po to, żeby widzieć to, co pokazuje nam Pan Bóg, czy żeby widzieć rzeczy Jego oczami.